Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam o górnym zespole klatki piersiowej, w skrócie T O S. T O S możemy nazwać jako zespół objawów w kończynie górnej wywołany uciskiem struktur nerwowo-naczyniowych. Tak jak widzicie tutaj na zdjęciu, mamy podgląd na te wspomniane struktury. Pierwszą bramką, w której może dojść do ucisku, na przykład splotu ramiennego, jest bramka mięśni pochyłych, szczególnie pomiędzy mięśniem przednim a środkowym. Drugą bramką, w której może dojść do ucisku, jest obojczyk i pierwsze żebro. I tutaj możliwy ucisk może być wywołany na splot ramienny, czy też tętnicę bądź żyłę podobojczykową. Trzecie potencjalne miejsce ucisku jest to przestrzeń pod, pod mięśniem piersiowym mniejszym. Tak jak tutaj jest on usunięty częściowo i te wszystkie wspomniane struktury też mogą być uciśnięte właśnie w tym miejscu. Idąc dalej, mamy czynniki ryzyka, które mogą nam predysponować do wywołania wspomnianego górnego zespołu klatki piersiowej. I tak jak widzicie, mogą to być sportowcy, którzy wykonują nadmierną pracę, szczególnie w obręczy barkowej. Może to być pozycja codzienna, czyli duża część społeczeństwa, która pracuje przy biurku, czyli pochylenie do przodu, zgarbienie się. Zobaczcie, tak samo to może być pozycja w nocy, czy też po prostu jak śpimy, jak zasypiamy. Również mogą przyczynić się nam kontuzje, chociażby takie jak złamanie obojczyka, czy też złamanie żeber, więc w tym przypadku warto, warto zwrócić na to uwagę. Również zmiany w postaci chociażby na przykład guzów czy nowotworów, to akurat mamy pokazany guz Pancoasta. Idąc dalej, mogą to być yy, ludzie, którzy pracują akurat w tym przypadku, pracownicy budowlani, którzy szczególnie na przykład wykonują jakieś czynności ponad głową. I idąc dalej, mogą to być też osoby po wypadkach, po różnych, tak powiem, sytuacjach. Oczywiście tych czynników moglibyśmy się jeszcze doszukiwać więcej, ale tak naprawdę to są te najczęściej spotykane, które przyczyniają się do powstania górnego zespołu klatki piersiowej. Idziemy dalej i idąc teraz możemy zobaczyć objawy. I to, co tutaj macie opisane, mamy objawy neurologiczne i również mamy objawy naczyniowe. I pokrótce Wam je opowiem. Tak jak widzicie, objawy neurologiczne stanowią aż dziewięćdziesiąt procent, nawet do dziewięćdziesięciu pięciu procent stanowią tych głównych objawów. I to, co jest dość ważne, jest to drętwienie, mrowienie, zwykle w obszarze unerwionym przez nerw łokciowy, ale też nie tylko. Mogą to być objawy związane z unerwieniem dosłownie całej dłoni, więc to od razu powinna być dla nas cenna wskazówka, jeżeli pacjent mówi nam, że dosłownie cała dłoń jest zdrętwiała, czy czuje właśnie jakieś parestezje. Zanik mięśni dłoni to też się dość zdarza, bądź zaburzenie funkcji. To dość często pacjenci mogą zgłosić, że jakby jest zmniejszenie siły, utrata tej siły, czy ta funkcja jest zaburzona. No i ból w obrębie kończyny górnej, mm, szczególnie jako charakteryzujący się takim bólem kłującym, tnącym, palącym, to co tutaj macie opisane. Objawy naczyniowe, one są dość rzadsze, ale też są spotykane. Czyli zobaczcie, pacjenci dość często będą mogli opisywać to jako odczuwanie jakiejś właśnie poduszeczki. Możecie też zauważyć zmianę koloru skóry. Hmm, czy to będzie zasinienie, czy to będzie jakaś skóra niebieskawa. Bardzo, bardzo, bardzo różnie to może wyglądać. Na pewno będzie mogło się to różnić w porównaniu do drugiej ręki. Może być opis-, opisywane uczucie ciężaru. Ogólne takie osłabienie, męczliwość, męczliwość tej, yy, szczególnie tej kończyny górnej. Tak więc w tych objawach warto, abyście po prostu je wychwycili, no i szczególnie można je wychwycić poprzez wywiad. I została nam diagnostyka, w której bierzemy pod uwagę szereg testów. Oczywiście poza testami możemy użyć badań obrazowych, takich chociażby jak U S G, czy nawet zdjęcie rentgenowskie, aby właśnie wykluczyć być może jakieś guzy, bądź nawet żebro, żebro szyjne. Ale wracając do samych testów, tak jak widzicie tutaj na zdjęciach, te testy chyba widzę się niektóre powtarzają. Głównym testem jest na przykład test Adsona, który bierzemy pod uwagę bramkę numer jeden, czyli mięśnie pochyłe. Tutaj jak widzicie sprawdzamy tętno na tętnicy promieniowej i wykonujemy manewr szyją, aby zamknąć, tak chcemy teoretycznie zamknąć tą pierwszą bramkę i zobaczyć, czy tętno na tętnicy promieniowej zmniejszy mi się. Tak samo możemy unieść tą rękę, wyczuwając tak samo tętno, możemy później doprowadzić do kompresji w tej okolicy i tak samo możemy wykonać test taki czynnościowy, czyli pacjent otwiera, zamyka i też y, słuchać, obserwować y, pacjenta, no i słuchać tych objawów, które może zaraz pacjent nam podać. Tak więc ode mnie dzisiaj to tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, dajcie znać w komentarzu. Dziękuję, miłego dnia, trzymajcie się.